Się w zakrystii. Jest to na pewno nietypowa zakrystia, jakie po prostu są przy kościołach. Czy czasem nie była tu jakaś salka katechetyczna, czy jakiś kościół, czy pierwotna forma, w której gromadzili się wierni?
Kształt tej zakrystii powiada, że tu mógł być początek kościoła naszego. To nie jest udowodnione, ale można by to przyjąć. Zakrystia jest nienormalnie wielka. Mogłoby to równocześnie być zakrystia i w Częstochowie albo na Świętej Annie.
Tak, taka nietypowa, tak jak dla dużej kolegiaty.
Tak, no była, to jest kościół kolegiacki. I kiedyś tu aż do roku 1810 prałaci tu przebywali.
Czyli Głogówek był prałaturą.
A prałaturą był Głogówek. I Głogówek miał rangę tą samą jak Opole, bo prałaci mieli insygnia in full, ja, mogli nosić in full, mogli bierzmować i te wszystkie działania biskupie, funkcje wypełniać.
Funkcje tak, zastępcze.
To Opole się w tym czasie rozwijało, ale Głogówek został mały, tak jak był. Z tym, że kiedyś był centrum targowe, wielkie dochody tu miała ta prałatura, bo dużo, dużo roli należało do prałatur. Mieli dobre dochody. Stąd też to bogate wyposażenie w tym kościele. Z tym mogli się pozwolić tak sławnego malarza jak Sebastianiego i Schuberta jako rzeźbiarza. To są duże koszty na tamte czasy.
Czasy, tak.
I mogli się tylko pozwolić dlatego, bo prałatura dobre dochody miała.
Tak, więc Głogówek stać było na to, aby sprowadzić najlepszych artystów, którzy by po prostu upiększali i kościół, i zresztą całe miasto.
No i udało im się. To jest sławne i bardzo, bardzo wysoko cenione na całym Śląsku. Jeden z największych kościołów, piękniejszych kościołów na Śląsku. Przez konserwatora oceniono do klasy pierwszej.
Tak. Kiedy wszedłem do kościoła, zaskoczyła mnie właśnie ta czystość, ten porządek, ten ład. Na pewno Pana w tym duża zasługa.
No w momencie już nie jest taki czysty, jakby miał być, bo to już jest blisko 20 lat po
Renowacji.
ostatniej renowacji. Kurz się zbiera. Bardzo winy ma to ogrzewanie kościoła. Kościół, ogrzewanie Podnosi ten kurz z ludzi i usadza na figurach i ścianach.
To już opisane.
I dlatego ten bardzo, bardzo prędko zabrudza się kościół.
W kościele świętego Bartłomieja jest to kościół parafialny. Jest po prostu chyba trochę na obecne czasy nietypowy, dlatego że tutaj znajduje się prezbiterium, a jako ołtarz główny posoborowy znajduje się na środku kościoła. Jest to z pewnością dodatek chyba XX wieku. Nie pasuje do tej architektury.
W czasie posoborowym pod ojcem Szańcą, Józef Szańca, przeniesiono ołtarz z Nędzy. Tu był główny ołtarz najpierw w stopniach tego głównego ołtarza. Przeniesiono do środka kościoła. Jest to różnie
Interpretowane.
interpretowane. Niektórym to się bardzo podoba, niektórym mniej. No, już były różne, różne plany też, ale to już nie jest nasza sprawa, co dalej się będzie działo.
Tak, ale najbardziej nas chyba interesuje to, że tutaj utrzymanie tej świątyni, zresztą często nazywany jest fundatorem pan Oppersdorff. Nas interesują wspomnienia o panu Oppersdorffie, bo jeżeli chodzi o historię tej świątyni, możemy znaleźć w pozycjach, szczególnie widzę, że pan ma w ręku pozycję pana Tadeusza Chrzanowskiego, profesora, Głogówek, wydaną przez Ossolineum, tam są dokładne dane. A interesuje nas sprawa pana Oppersdorffa, pan go chyba znał.
Pan Oppersdorff, hrabia Oppersdorff był wielkim fundatorem tych naszych kościołów, bo zawsze jak jakieś remonty przebudowlane, nowe budowy były, to on wielką część ze swoich majątków dopłacał. Państwo dodawało na przykład do kościoła parafialnego, do kościoła klasztornego to już tylko hrabia. To państwo tam nie dodawało. Więc to był taki podział i Kościół by nie był sam zdołał udzierżyć tych wszystkich zabytków.
A jak pan wspomina pana Oppersdorffa? Może jakieś ciekawe legendy, opowiadania, coś o panu Oppersdorffie?
No,
Pierwszy raz, kiedy pan go zobaczył.
a ja go znał jeszcze z dzieciństwa, bo my przebywali też na zamku. W tym czasie, jak ja zaczynał w kancelarii, to czasem ksiądz proboszcz mnie wysyłał z jakimiś tam pismami na zamek. I wtedy ja go poznał jako bardzo miłego mężczyznę.
Hrabinę tak samo tam poznał wtedy, jako chłopiec, nas kiedyś obdarowała na Boże Narodzenie. I ja z jakimś wstrętem wtedy nas nakłoniono do pocałowania ręki. I to było w tym czasie coś nadzwyczajnego. No i mnie to tak jakoś nie leżało. Jako chłopiec, no wtedy mógł mieć no, 14 lat, ja.
Bo
To mi się tak do pamięci wkuło, <laughs> że to...
ja sobie nie wyobrażam spotkania z hrabią, znam tylko z obrazków filmowych, z opowiadań, ale pan hrabia chyba polubił pana.
O, to jeszcze osobiście nie tak, bo to co ją jako ministrantek co ją miał za rolę, to nie było, jemu się tak nie usłużył, tak? Później jak już był w kancelarii, no to jak doszedł do Głogówka hrabia Dziedzic, albo hrabia Radziwiłł.
Radziwiłł.
Radziwiłłowie pochodzą spod Krakowa i jak tam front nadchodził, to on musiał uciec stamtąd i wyniósł się do Głogówka, bo to byli krewni. Babcia, mama tego teraz zmarłego Oppersdorffa, była z domu Radziwiłł.
Radziwiłł.
I stąd on tu przyszedł, bronił się tu, albo był i zmarł. Jest tu w grobowcu na dole pochowany.
Chowany w tej świątyni w kaplicy Oppersdorffa.
W tej kaplicy.